Ciekawym zastosowaniem Brand24 jest wykorzystanie tego narzędzia do wsparcia sprzedaży, czyli do monitoringu definiujemy słowa kluczowe, które są stricte powiązane z naszą branżą, z naszymi produktami, usługami. W przypadku branży finansowej, o której mówi właśnie ta konferencja, mogą to być takie frazy jak jakie konto, jaka lokata, jaki kredyt, w którym banku, coś tam. Jeżeli teraz klient, jakiś użytkownik czy osoba w internecie stara się zaczerpnąć informacje na taki temat, czyli pyta się swoich znajomych lub na forum publicznie zadaje takie pytanie, my możemy nawiązać z nią kontakt i zaoferować jej nasze rozwiązanie. Nowoczesny klient, tak nazywamy go klient 2.0, zbudował własny proces wybierania produktu i dalej zakupu. Nie sugeruje się on już tradycyjnymi formami reklamy, gdzie widzi reklamę i od razu podejmuje decyzję, czy chce ten produkt, czy nie. Nie, teraz on ma więcej czasu na przemyślenia. W pierwszej kolejności odrzuca ten przekaz, a dopiero wtedy, kiedy poczuje potrzebę spróbowania, dowiedzenia się więcej informacji, zazwyczaj korzysta z jakiejś wyszukiwarki internetowej, żeby właśnie dowiedzieć się więcej. Nie czyta też naszych tradycyjnych form przekazu, czyli naszej strony firmowej z ofertą. Raczej szuka jakichś forów dyskusyjnych, szuka eksperckich stron, gdzie to ludzie, tak naprawdę ludzie, a nie firmy, stoją za tym przekazem i ze swojej perspektywy, nazwijmy to takiej autentycznej, opisują dany produkt i porównują go z innymi.